Program z prędkością światłowodu dostarcza firma Redbi, oferująca najlepszy internet do nauki zdalnej.
Od piątego stycznia gmina Więcbork przy współpracy aplikacji o nazwie Kiedy śmieci próbuje jak najłatwiej dotrzeć jeszcze do mieszkańców, aby móc szybciej i łatwiej wystawiać odpady komunalne. Chodzi o to, że poprzez aplikację będzie się Państwu wyświetlać komunikat całoroczny, kiedy można wystawić śmieci. Jest to dodatkowa informacja. Do tej pory drukowaliśmy harmonogramy, informacja była na stronie internetowej. Teraz, idąc śladem czasu, chcemy dotrzeć jeszcze łatwiej poprzez aplikację na telefon. Jest już ponad trzysta osób, które to zainstalowało, także wydaje mi się, że jest to dobry wynik. Co jest ważne, jeszcze poprzez aplikację my jako gmina będziemy wrzucać dodatkowe informacje w ciągu roku, czy o wywozach odpadów wielkogabarytowych, czy na przykład, czy teraz o choinkach. Także zachęcam bardzo do ściągnięcia tej aplikacji na telefon. Rozmawiałem z osobami, które już korzystają, są bardzo zadowolone, także naprawdę zachęcamy do korzystania z aplikacji. Jest to naprawdę bardzo duże ułatwienie, które przypomina, że trzeba wystawić worek czy pojemnik z odpadami.